Szanowni Państwo, zapraszam do zapoznania się z moimi strategiami inwestycyjnymi o nazwie Ace Active. Dołącz do kapitałów, którymi zarządzam. Andrzej Stefaniak. Dane kontaktowe są podane w tle oraz w opisie filmu. Pozdrawiam!
Witam dzisiaj o poranku. Inflacja to już nie jest problem. To jest temat przewodni tego wpisu. Na samym początku zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków, jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość. Zaczynamy. Inflacja to już nie jest problem. Drodzy Państwo, wczoraj mieliśmy dane o inflacji, rynek je dyskontował, a dzisiaj poznamy ostateczne, finalne odczyty inflacji, w tym wypadku w ujęciu inflacji producenckiej, więc będziemy wiedzieć więcej o trajektorii inflacyjnej w końcówce dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w Stanach Zjednoczonych. Wczorajsze dane o inflacji pokazały, że jest ona wyższa niż zakładał konsensus rynkowy i to wyraźnie wyższa. Dlatego też uzasadnione są pytania o to, czy w najbliższym czasie dojdzie do rozjazdu między czynnikami, które wcześniej wpływały na spadek albo wzrost inflacji, a samym zachowaniem tempa wzrostu cen. Dlatego też będziemy się temu bardzo uważnie przyglądać. No i rynek także będzie musiał uzasadnić swoje postępowania względem tej, tego zachowania inflacji w Stanach Zjednoczonych, ponieważ jeżeli będziemy cały czas zakładać postępującą dezinflację, otworzy się to, otworzy się szansa na te obniżki stóp procentowych, które teraz są przez rynek wyceniane. Natomiast jeżeli się okaże, że inflacja jednak jest problemem i że jest wyższa niż zakłada konsensus rynkowy, to szansa na to, że wkrótce dojdzie do przewartościowania ocen, kiedy może dojść do pierwszej obniżki stóp procentowych, będzie duża, z rzutowaniem tego zjawiska na różne inne klasy aktywów. Ale wygląda na to, że rynek traktuje te dane w taki sposób, że inflacja to już nie jest problem, ponieważ reakcja rynkowa była wprost przeciwna do danych, które poznaliśmy. Teoretycznie dane, które pokazują, że inflacja jest wyższa, powinny doprowadzić do zmniejszenia oczekiwań co do tego, jaka będzie szansa i tempo obniżek stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych. A okazało się, że te dane wywołały zachowanie przeciwne. Zwiększyło się szanse, zwiększyły się szanse na obniżki stóp procentowych i bardziej agresywne postępowanie amerykańskiego Banku Centralnego w taki sposób, że o piętnaście punktów bazowych zwiększyły się szanse na to, gdzie będą stopy procentowe pod koniec tego roku. Jest w rynku ponad sześć obniżek klasycznych o dwadzieścia pięć punktów bazowych w Stanach Zjednoczonych i jeżeli się okaże, że dzisiaj po inflacji producenckiej te poziomy są utrzymane, to zamiast reakcji negatywnych na dane o inflacji będzie reakcja pozytywna i będzie to jednoznaczny sygnał, że inflacja to już nie jest problem dla rynków finansowych. Dlatego też będziemy patrzeć o godzinie czternastej trzydzieści na te wydarzenia, które będą miały miejsce. Jak widzimy, w ostatnim czasie inflacja producencka zaczyna odbijać. Jest to przede wszystkim spowodowane efektem bazy. Przypominam, maksymalne poziomy inflacyjne w dwa tysiące dwudziestym drugim roku osiągnęły swoje apogeum w, we wrześniu, w sierpniu. No i od tego czasu w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku efekt bazy działa na niekorzyść, na, na niekorzyść dezinflacji, czyli podbija tempo wzrostu cen. I widzimy to na tym następnym wykresie, gdzie są nałożone inflacje producenckie dla Stanów Zjednoczonych i dla strefy euro. No i teraz zadaniem inwestorów będzie oszacowanie, jaki jest wpływ, tempo procesów, które będą zmniejszały efekt bazy na to, co się wydarzy na inflacji producenckiej. No i porów-, dla porównania strefa euro. W strefie euro jest cały czas w rynku około sto trzydzieści osiem punktów bazowych obniżek stóp procentowych do końca tego roku, a pierwsza obniżka ma mieć miejsce w kwietniu. Natomiast wczoraj pod koniec sesji w Stanach Zjednoczonych pojawiły się także informacje od prezes Lagarde, która wprost zasygnalizowała, że jeżeli mamy mieć obniżki stóp procentowych w strefie euro, no to powinno być to z-, spowodowane zbliżaniem się inflacji w strefie euro do poziomu dwóch procent. Jak widzimy teraz inflacja wynosi dwa przecinek dziewięć, więc jeżeli wkrótce będą się pojawiały dane pokazujące dalsze spadki inflacji, to wzrośnie szansa na te bardziej agresywne posunięcia banku centralnego. No i w taki sposób moim zdaniem trzeba będzie interpretować wydarzenia, które będą miały miejsce wkrótce na a, rynkach finansowych względem pozycjonowania się tych rynków odnośnie zachowania wzrostu cen. I takim dodatkowym miernikiem, który pozwala zwiększyć szansę albo prawdopodobieństwo tego, czy zjawiska obserwowane na wycenach stóp procentowych są właściwe, jest obserwowanie amerykańskiej rentowności obligacji. Wczoraj doszło do spadku poniżej czterech procent. Jest to bardzo pozytywny dla ryzyka sygnał. Rynek widzi, że broni się średnia dwustusesyjna na wykresie dziennym, broni się także trzymiesięczny kanał wzrostowy na cenach obligacji, dlatego też popyt na ryzyko, nie dziwmy się, że atakuje indeksy giełdowe, że uważa, że inflacja to już nie jest problem. Jest moim zdaniem rosnąca szansa na to, że będziemy wkrótce przechodzić poziom jeden przecinek jeden na euro-dolarze. Na chwilę obecną Jesteśmy cały czas poniżej tego poziomu. Ta konsolidacja, która jest ograniczona poziomem jeden przecinek zero dziewięć od dołu i poziomem jeden przecinek dziesięć od góry, cały czas trwa, ale widzimy, że sekwencja każdych kolejnych dołków prowadzi do tego, że są one utworzone wyżej. Dlatego też rośnie prawdopodobieństwo, że będziemy wkrótce świadkami wybicia mocnego ruchu w górę i ja też spodziewam się, że właśnie taka reakcja ostatecznie wystąpi. Natomiast te czynniki, które wcześniej prowadziły do zmiany inflacji, wynikały z tego, co się dzieje na ropie naftowej, a wczoraj okazało się, że ten prosty model nie zadziałał. Natomiast ropę naftową należy cały czas śledzić, a ostatnie wydarzenia z ostatnich godzin są interpretowane w taki spo-, w taki sposób, że, e, uderzenia Amerykanów i Brytyjczyków na piratów, którzy atakują statki w-, na Morzu Czerwonym, e, jednak spróbują być wykorzystywane przez rynek jako pretekst do podbijania ceny ropy naftowej, stąd też takie wzrosty. Natomiast jeżeli popatrzymy na nieco dalszą perspektywę, to jesteśmy cały czas poniżej nawet pierwszego oporu w rejonie siedemdziesięciu pięciu dolarów na ropie W T I. Dlatego też, yy, na chwilę obecną nie można nic nowego powiedzieć. Natomiast także tutaj widać, że z każdym kolejnym ruchem spadkowym sekwencja kolejnych dołków jest ustanowiona wyżej. Dlatego też bądźmy wyczuleni, ponieważ wkrótce może pojawić się jednak jakiś impuls, który będzie starał się trwale przejść przez poziom, e, siedemdziesięciu pięciu dolarów. Natomiast moim zdaniem to, że inflacja już nie jest pro-, problemem dla rynków finansowych, najlepiej widać na indeksie giełdowym Standard and Poor's. Wczoraj nie było siły doprowadzić do tego, żeby te dane do, były pretekstem do wywołania głębszej korekty spadkowej, nawet do tego, żeby zaatakować minima, które były parę dni temu ustanowione, a to jest sygnał, że rynek chce rosnąć i że chce kontynuować, e, tempo wzrostu, chce utworzyć nowe maksima wszechczasów i żeby kontynuować hossę. Dlatego też moim zdaniem rośnie prawdopodobieństwo, że podczas dzisiejszej sesji będziemy przechodzić przez ten poziom, a przypominam, dzisiaj rozpoczyna się sezon wyników spółek. Mniej więcej od godziny trzynastej naszego czasu będą się pojawiały pierwsze wyniki i zobaczymy, jak rynek na nie reaguje, ale przede wszystkim na perspektywy na cały dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Jeżeli bowiem inwestorzy faktycznie grają na ożywienie gospodarcze, no to informacje o potencjalnych lepszych zyskach wynikających przede wszystkim z wpływu obniżek stóp procentowych na wyniki spółek mogą doprowadzić do pozytywnych kolejnych reakcji indeksów giełdowych i być tym pretekstem do utworzenia nowych maksimów na giełdzie papierów wartościowych. Dlatego też myślę, że warto poświęcić dużą uwagę i bacznie obserwować wydarzenia dzisiaj na indeksie Standard and Poor's.
Jeżeli okaże się, że zakończymy tydzień na nowych maksimach, na rekordach wszechczasów, to będzie to zapowiedź tego, że już w najbliższych tygodniach będziemy szturmować psychologiczny poziom pięciu tysięcy punktów. Moim zdaniem jest to scenariusz bazowy. Trwa efekt stycznia w taki sposób, że potencjalne korekty są wykorzystywane do akumulacji akcji w Stanach Zjednoczonych. Nie ma potencjału na chwilę obecną nawet do tego, żeby wywołać jakąś większą korektę z tych poziomów, które są zbliżone do maksimów wszechczasów, tak żeby zasygnalizować rynkowi grę na formację podwójny szczyt, a to moim zdaniem zwiększa prawdopodobieństwo, że będziemy świadkami wybicia wkrótce i kontynuacji ruchu w górę na indeksach giełdowych. Natomiast na co jeszcze moim zdaniem warto zwrócić uwagę, to zachowanie giełdy w Japonii. Indeksy giełdowe ładnie rosną, mamy kolejną sesję wzrostową, rynek zbliża się do maksimów wszechczasów, to będzie sprzyjało popytowi na ryzyko także w Europie. Korelacja między zachowaniem indeksu a parą dolar do jena także wyraźnie rośnie, jest dodatnia, więc wzrosty indeksu giełdowego są wspierane przez zachowanie jena japońskiego, to da się wyczuć nawet intuicyjnie. Rośnie prawdopodobieństwo, że będziemy wkrótce świadkami kolejnego ataku na opory także na indeksie DAX. Moim zdaniem jest na to wielka szansa. No i oczywiście to, że amerykański dolar się nie przecenia, a rentowności spadają, zwiększa szansę na to, że będziemy także wkrótce świadkami szturmu na opory na cenie złota. Takie powiązanie moim zdaniem jest bardzo logiczne i pra-, i prawidłowe. Natomiast to, co nie pasuje do układanki prowzrostowej na ryzyku, to zachowanie ceny miedzi. Nie udało się wczoraj wbić znowu nad linię trendu wzrostowego. Linia została potwierdzona, a wczorajsze maksima stają się punktem odniesienia w krótkim terminie i dopiero ich, ich pokonanie będzie faktycznie oznaczało, że zbliża się kolejny, kolejna próba ataku na potężne opory w rejonie osiem tysięcy sześćset pięćdziesiąt dolarów. Na razie po prostu trwa konsolidacja i nic tutaj nowego się nie dzieje. Na co warto zwrócić uwagę, to Bitcoin, ponieważ udało się w, wczoraj, e, wczo-, udało się wczoraj, e, mamy, mamy te E T F-y na Bitcoinie, mamy tutaj na kolejnej planszy wyszczególniłem te najważniejsze, e, te, te, te E T F-y pod względem, e, ich tickerów, nazw, jak i kosztów, jakie są, e, przez inwestorów mają być ponoszone, żeby na nich, e, dokonywać transakcji. I zobaczymy, jak zostaną one przyjęte przez, e, rynek finansowy. Myślę, że jest duża szansa, że będą one pozytywnie odebrane przez rynek finansowy.
Natomiast będzie, od ich popularności będzie zależało to, czy rynek e, będzie je traktował poważnie. Natomiast warto odnotować, jeżeli chodzi o Bitcoina, fakt, że wczoraj udało się punktowo zaatakować kluczowe opory o czterdzieści osiem i pół tysiąca dolarów. Przypominam, to jest ważny poziom Fibonacciego w ujęciu całej bessy dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. No i teraz trwa realizacja zysków. I od jej głębokości będzie uzależnione to, jak szybko znowu podejdziemy pod ten opór, jaka będzie szansa na jego trwałe pokonanie. Ja spodziewam się, że fakt utworzenia tego, tych E T F-ów będzie sprzyjał temu, żeby korekty były w miarę płytkie i że nie były, że nie będą głębokie. Dlatego też moim zdaniem rośnie prawdopodobieństwo, że będziemy wkrótce przechodzić trwale przez ten opór i już bezpośrednio szykować się do ataku na maksima wszechczasów. Przypominam, w tym roku mamy jeszcze halving, obniżki stóp procentowej także sprzyjają kryptowalucie, dlatego też moim zdaniem będziemy teraz yy, już widać, że rynek wcześniej kupując plotki, teraz sprzedaje fakty, ale nie spodziewam się, żeby jakaś była większa i głębsza korekta spadkowa na tej najbardziej popularnej kryptowalucie. I na koniec polskie aktywa. Mamy dzisiaj rachunek bieżący o godzinie czternastej. Dane będą e, pozwalały e, myśleć, czy złoty będzie większy, miał cały czas potencjał ku dalszej aprecjacji. Im większa nadwyżka na rachunku bieżącym, tym większa szansa na umocnienie krajowej waluty. Rentowności polskich papierów mają potencjał ku temu, żeby złamać ostatecznie poziom pięciu procent, rozpocząć kolejną fazę hossy. Polskie obligacje zachowują się lepiej niż odpowiedniki w Stanach Zjednoczonych. Ta relatywna siła moim zdaniem naprawdę zwiększa prawdopodobieństwo, że będziemy ten psychologiczny poziom łamać. Polski złoty znowu nie ma siły do tego, żeby przejść poziom czterech złotych względem amerykańskiego dolara, a od zachowania amerykańskiego dolara będzie uzależnione to, co się dalej wydarzy. Moim zdaniem ryzyka geopolityczne są już uwzględnione na chwilę obecną, ryzyka polityczne Polski także jest już za nami i przede wszystkim teraz wpływ euro-dolara będzie się odciskał piętnem na zachowaniu krajowej waluty. Dlatego też jeżeli w najbliższych godzinach euro-dolar pójdzie w górę, to złoty znowu się umocni, ale jeżeli euro-dolar będzie spadał, no to krajowa waluta będzie atakować poziom czterech złotych. W moim scenariuszu bazowym jest jednak umocnienie krajowej waluty oraz oczywiście także polskiej giełdy papierów wartościowych, która myślę, że ma potencjał ku temu, żeby obronić ostatnie minima, ruszyć znowu w kierunku dwa tysiące trzysta punktów i nawet zbliżenie się do tego poziomu dwa tysiące trzysta punktów będzie oznaczało, że kształt świecy tygodniowej jest zachęcający do popytu.
Jest zachęcający, by wieścić scenariusze prowzrostowe. No i moim zdaniem jest duża szansa, że faktycznie tak się stanie. Jak będzie, oczywiście zobaczymy. Dziękuję za odsłuchanie tego materiału. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy, dawania lajków. No i widzimy się i słyszymy dzisiaj po południu. Zrobimy sobie kolejne wejście na żywo, komentując ostateczne dane o inflacji, które poznamy o godzinie czternastej trzydzieści. Wszystkiego dobrego, dużej dodatniej stopy zwrotu. Cześć!